Polecam Wam książkę Autobus Energii Jona Gordona. Każdy z Was powinien ją mieć w swojej bibliotece. Jeśli chcesz, by każdy Twój dzień był naładowany pozytywną energią, przeczytaj tą książkę. Niech radosna zaprosi Cię do swojego autobusu. Poznaj bohaterów i poznaj ich historię. Pozytywna energia to paliwo do naszej podróży. Jeśli chcesz osiągnąć swój cel, jeśli chcesz dojechać daleko, pamiętaj, że potrzebujesz paliwa, a tym paliwem jest Twoja pozytywna energia. Jeśli chcesz odnieść sukces na każdej płaszczyźnie swojego życia, nie zapominaj o tym, że potrzebujesz pozytywnej energii każdego dnia. Jon Gordon, lekka, biznesowa opowieść, która sprawi, że każdego dnia będzie pojawiał się uśmiech na Twojej twarzy.